Konsekwentnie i z pełną determinacją zabiegaliśmy w Komisji Europejskiej o sprawiedliwy podział alokacji. Udało się. Udało nam się pozyskać więcej, sporo, bo aż 55 milionów euro i dzisiaj prezentujemy te środki finansowe, fundusze europejskie dla regionu lubuskiego, 915 milionów euro, z czego aż 230 milionów euro przekazujemy na wymiar terytorialny, czyli na partnerstwa. Powstało 14 partnerstw, także dużo więcej niż w tym okresie programowania. Mieliśmy tylko 4. Zwiększamy też alokację na obszary wiejskie, bo aż 18,5%.
Myślę, że to jest też dobra okazja, żeby podziękować wszystkim, którzy brali udział w tym procesie, bo zanim doszliśmy do tego momentu, kiedy możemy już oficjalnie powiedzieć, że rozpoczynamy działania, musieliśmy sporą pracę wykonać. Odbyliśmy dziesiątki spotkań w całym województwie z różnymi instytucjami, z różnymi środowiskami. Poruszaliśmy się po różnych tematach, konsultowaliśmy, pytaliśmy, jak będzie dobrze. Wypracowaliśmy kompromis, który myślę, że będzie dobry dla regionu. Spora kwota, podzielona na szereg celów, które będziemy chcieli sprawnie zrealizować. Po dzisiejszym dniu rozpoczną się już bardzo intensywne prace związane z uszczegółowieniem różnego rodzaju kwestii, tak żebyśmy jak najprędzej mogli rozpocząć konkursy i żeby pieniądze jak najszybciej trafiły do oczekujących beneficjentów. Myślę, że pierwsze konkursy będą jeszcze wiosną, więc będzie można już wtedy o te środki aplikować. No, około połowy roku będą pierwsze takie ruchy i pierwsze może przelewy już się pojawią, ale ten taki kulminacyjny moment to prawdopodobnie przełom tego i przyszłego roku.
Musimy postawić na inteligentny rozwój, musimy zabiegać o to, żeby budować konkurencyjną gospodarkę, bo tylko takim trwałym rozwojem możemy wygrywać, konkurować w dłuższym horyzoncie czasu. No i tradycyjnie edukacja, badania, rozwój, ale także oczywiście ochrona zdrowia w okresie pandemii z kolei. To są te obszary, o których nie powinniśmy zapominać. Zresztą Komisja Europejska nakłada na państwa członkowskie, aby te nakłady na badania i rozwój, innowacje były coraz większe. My też takie zobowiązanie jako Polska mamy, więc my także na ziemi lubuskiej tego typu inwestycje będziemy w tej perspektywie 2021-2027 też wspierać.
Ja jestem wielkim zwolennikiem, byłem wielkim zwolennikiem zawsze przystąpienia do Unii Europejskiej i zawsze mówię, że mały, może nie największy, ale malutki kawałeczek mojego życia to jest również wkład w to, żebyśmy do Unii Europejskiej przystąpili, żebyśmy tej Unii Europejskiej trwali, dlatego że to jest dla nas droga do rozwoju. Jesteśmy europejskim krajem, europejskim narodem, z europejskimi korzeniami i powinniśmy razem z Europą rozwijać się, dbać o siebie, korzystać z tych pieniędzy, a w przyszłości myśleć o tym, jak je wykorzystać jeszcze na inne cele.
Gdyby nie pieniądze unijne, to nie tylko takie miejsca jak to by piękniały, ale bylibyśmy jeszcze społecznie bardzo mocno zacofani. Pamiętajmy, że budowanie społeczeństwa obywatelskiego to też duży udział środków unijnych. W związku z tym ja sobie w ogóle nie wyobrażam funkcjonowania, gdybyśmy dzisiaj spróbowali cofnąć czas i wszystkie inwestycje, które zostały wykonane, na których wiszą tablice, wykonano z pomocą środków Unii Europejskiej, gdybyśmy nagle tę budowlę przywrócili do poprzedniego stanu, okazałoby się, że Polska jest w ruinie.
Cieszę się, że możemy gościć, że władze wojewódzkie wybrały Bytom na miejsce tego ważnego spotkania, tego historycznego spotkania, które mam nadzieję rozpocznie nasze działania przynoszące same sukcesy, czego pewnie wszystkim potencjalnym beneficjentom będziemy dzisiaj życzyli. Dziękuję.